Akordeon, flygelhorn, fujarki.
Cześć, ze mną dzisiaj jest gość Czesław Mozil. Spotykamy się z okazji premiery, niedawnej premiery płyty hashtag Ideologia Mozila. Tę płytę mam ze sobą, więc ją od razu pokażemy. Prezentuje się ona w ten sposób. Proszę bardzo. Zbliżonko musi być. Witaj serdecznie.
Witam, Mateuszu, kłaniam się, dzień dobry Państwu.
Zacznę od tego, co pewnie też już, o co pewnie też już cię pytano, czyli o tą twoją ideologię Mozila. Czy da się ją jakoś o, o, opisać?
Samo słowo ideologia tak często wybrzmiało ostatnie lata w naszej y, sferze publicznej, że strasznie mnie to prowokowało i prowokujemy do, do teraz. Są ludzie, którzy są przekonani, że jest coś, co się nazywa, ja nie wiem, ideologia gender, czy ideologia L G B T Q plus. To, to, to są strasznie obrażające frazy i, i, i kłamstwa, więc ta płyta jest takim trochę, ta ideologia Mozila to są, to jest taki zbiór piosenek, które poruszają w tej chwili tematy, które wiadomo, które, które nie, nie dotyczą i, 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 i udało się poruszyć takie tematy jak, nie wiem, no, jak przyszłość naszego kraju. Mam nadzieję, że taka nigdy nie będzie, jak w piosence Dzień, w którym uśmiech znikł, albo, albo Z miłości, która jest piosenką o przemocy domowej.
Ta płyta, jak sam zresztą zaznaczasz, jest bardzo osobista i teraz jak mówisz też, że opowiadasz o tym, co cię porusza, co ciebie dotyczy. Czy od początku był taki koncept i taki zamysł na, na ten album?
Ja myślę, że ja nie potrafię pisać lekkich piosenek. Mhm. Jeżeli chodzi o, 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 jakby o, o mnie samego jako pisarza, czyli pisarza tek- tekstów, to jest zbiór piosenek, które leżały w komputerze ostatnie trzy cztery lata. Ja zebrałem je do, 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 do kupy i jak otworzyłem, no to <laughs> okazało się, że one nie są za bardzo optymistyczne, ale tak to już jest.
Jeśli chodzi o, o, te, o, o nasz kraj, o Polskę, mówimy trochę o tych rzeczach, które cię tam uwierają, denerwują, e, a jest coś, za co jakby nadal cały czas kochasz e, Polskę?
Znaczy, ja kocham Polskę, ja, ja sądzę, że to jest twój obowiązek obywatelski narzekać na swój mhm. kraj. I to wierzę w to, że my wszyscy, obojętnie jakie mamy poglądy, możemy się różnić, ale wierzę w to cały czas, że wszyscy, nawet jak działają według mnie czasami dziwnie i może nie na korzyść według mnie dla naszego kraju, to wierzę w to, że robią to, bo są przekonani, że chcą dobrze dla, dla naszej Polski. Ja kocham swój kraj niesamowicie, ja jestem przeszczęśliwy, że jako emigrant mogłem wrócić do Polski, mogłem zamieszkać tutaj i ta Polska, którą ja widzę, specjalnie w tych mniejszych miasteczkach, to widzę Polskę, która umie ze sobą żyć.
A powiedz mi, czy dla ciebie jako no, artysty, który wydaje kolejną płytę, jest coś takiego, że te emocje są zawsze takie same, że jakby jest taka jakaś obawa czy niepewność w związku z tym związana, jak ta płyta zostanie na przykład przyjęta, jeśli chodzi o ten album najnowszy, tak? Czy to już jest tak, że robisz to na chłodno, że wydaję płytę, to jest coś, co jest ważne, co mam do powiedzenia i jakby nie zajmuje cię już ten szeroko pojęty odbiór?
On zawsze, zawsze przejmuje i nie ukrywam, że jak dostawałem od Marcina Borsa, który miksował mhm. płytę i masterował, jak dostawałem te wszystkie miksy, to był taki okres latem, przez dwa miesiące, gdzie dostawałem te miksy, płakałem, wzruszałem się bardzo, ale cały ten taki, tą fazę emocjonalną, którą zawsze mam, ona jakby jej już nie ma teraz. Czasy się zmieniają i ja też zdaję sobie sprawę, że jestem po czterdziestce, e, więc ja walczę o każdego słuchacza i to nie jest takie łatwe, mimo że się zrobiło może najważniejszą płytę, którą kiedykolwiek w życiu zrobiłem, zdaję sobie sprawę, że to może być najmniej, która się najmniej sprzeda, która dotrze najmniej do ludzi przez ten wizerunek, który mam. E, najlepiej by było nie robić X-Factora, nie, nie, nie robić dziwnych płyt, tylko robić płytę co trzy cztery lata i wtedy słuchacz twój by wiedział, z kim ma do czynienia. Mama zawsze mówiła, mama zawsze mówiła, synu, ty nie chciałeś na ten świat wyjść.